Cześć, Paweł Duda z tej strony. W ostatnim nagraniu pokazałem Ci, jak zrobić fanpage'a, jak tego fanpage'a podłączyć do bloga przy pomocy wysuwanego likeboxa. Właśnie w tym momencie pokazałem Ci tego wysuwanego likeboxa. A w dzisiejszym nagraniu chciałem Ci pokazać, jak zrobić i umieścić na swoim blogu fanpage'a w postaci widgetu tekstowego, na przykład pod tym kursem. I zobacz, jak taki fanpage wygląda w praktyce na blogu mojego brata matfiz dwadzieścia cztery kropka p l. Jest to właśnie blog matematyczny mojego brata i chodzi właśnie o zrobienie takiego widgetu Facebooka na naszym blogu. Na swoim blogu zrezygnuję z opcji pokazywania moich wpisów na fanpage'u, tylko skoncentruję się na tym, aby na moim fanpage'u pokazywało tylko twarze osób, które to lubią. Natomiast w tym likeboxie będę umieszczał wpisy, które znajdują się na moim fanpage'u. U mojego brata jest to dokładnie odwrotnie. W widgecie Facebooka wstawia on, jak widać, teksty, które są zamieszczane na jego fanpage'u matematycznym, fanpage'u matfiz dwadzieścia cztery kropka p l. Interesuje mnie zrobienie takiego oto stałego fanpage'a na blogu, który będzie pokazywał twarze osób, które lubią mojego fanpage'a. Z przyciskiem oczywiście lubię to. A więc co musimy zrobić, aby dołączyć takiego fanpage'a do naszego bloga? Musimy wejść na pewną stronę. Strona ta nazywa się developers kropka facebook kropka com łamane przez docs s łamane przez plugins. developers kropka facebook kropka com łamane przez docs s łamane przez plugins. Wchodzimy na tą stronę i na tej stronie możemy sobie generować kody naszego fanpage'a, którego możemy podłączyć do bloga. Mamy tutaj różne opcje, możemy tworzyć przyciski. Lubię to. Nas interesuje dokładnie likebox, właśnie to pole. I w tym momencie musimy wypełnić tutaj formularz. Jak widzisz, jest to przykładowy formularz, który można zamieścić na naszym blogu. Za chwilę pokażę Ci, jak to, tego dokonać. Lecz nim to zrobię, muszę się jeszcze zalogować do mojego fanpage'a, który jest oczywiście na Facebooku. Jak już Ci w poprzednich nagraniach powiedziałem, fanpage zamieszczone są na koncie mojego brata. Z tego powodu, że prowadzimy dwa blogi jednocześnie, dlatego możemy to robić dużo szybciej niż pojedynczo logować się do dwóch kont. Dziś mamy tutaj fanpage matfiz dwadzieścia cztery kropka p l i fanpage praca bez szefa kropka p l. Na razie jest to przykładowy fanpage. Pokażę Ci tylko, jak dodać przykładowy widget. A więc przechodzimy do strony developers kropka facebook kropka com i w polu Facebook Page U R L Musimy wkleić adres U R L naszego fanpage'a. Naszym fanpage'em jest praca bez szefa kropka p l, tak się nazywa mój fanpage, i kopiujemy U R L naszego fanpage'a. Kopiuj i przechodzimy tutaj i w to pole wklejamy przed chwilą skopiowany tekst U R L mojego fanpage'a praca bez szefa kropka p l. Szerokość ustawimy sobie dwieście sześćdziesiąt osiem. Widzisz, mamy tutaj ikonkę przełącz, ponieważ jestem zalogowany na moim fanpage'u, dlatego wyloguję się, abym miał podgląd, co się dzieje w tym okienku. Wylogowałem się z tego konta, więc jeszcze raz odświeżę. dwieście sześćdziesiąt siedem niech będzie na przykład. O, widzisz, właśnie w tym momencie odświeżyło nam się z powrotem okienko. Damy dwieście sześćdziesiąt osiem szerokość. Myślę, że powinna być dobra. Pokaż twarze może być. Oczywiście o to mi chodzi, żeby pokazywało tylko twarze, a nie pokazywało strumieni, czyli strumieni, czyli wpisów, które dodaję na moim fanpage'u. Dlatego odznaczę tą opcję i zobaczę, jak to będzie wyglądało. Właśnie to okienko wygląda tak. Wygląda ono całkiem fajnie. Dlatego czas, aby pobrać kod i wstawić go do naszego bloga praca bez szefa kropka p l. Jak widzisz, mamy tutaj pod spodem przycisk Get Code. Dlatego klikamy ten przycisk i w tym momencie mamy wygenerowane kody, które musimy umieścić na swoim blogu praca bez szefa kropka p l w moim przypadku. Dlatego muszę się zalogować teraz do mojego kokpitu, do adresu mojej domeny daję ukośnik W P myślnik admin i muszę się zalogować do kokpitu, podając e-mail i hasło. Po zalogowaniu się do kokpitu wchodzę w wygląd i widgety. Muszę dodać nowy widget tekstowy. Widget tekstowy, który będzie zawierał właśnie kod mojego Facebooka. Tytuł wpiszemy dodatkowo i w tym polu tekst wpisujemy, wklejamy właściwie kod wygenerowany z naszego Facebooka. A więc pierwsza część, widzisz, pierwsza część jest odpowiedzialna za zaprogramowanie tego okienka, aby działały funkcjonalności. I przechodzimy jeszcze raz, natomiast druga część, widzisz, dwójka, odpowiada za wygląd wizualny mojego fanpage'a, który znajdzie się za chwilę na moim blogu. Również go kopiujemy i wklejamy go. Mogę go oddzielić i wklejamy go właśnie również w to samo miejsce i klikamy zapisz. Jak zapiszemy, możemy również to zamknąć i odświeżmy naszego bloga. W moim przypadku otworzę go w nowej karcie i zobacz, tak jak powiedziałem, dziś pojawiło się w tym momencie okienko mojego Facebooka. Widzisz, wszystko jest już po polsku, znajdziesz nas na Facebooku. Nie wiem, czy pamiętasz, ale tutaj było również po angielsku, Find Us. Wszystko już jest po polsku, wszystko jest już fajnie i myślę, że w tym momencie będziesz potrafił również stworzyć i umieścić na swoim blogu fanpage'a. Mam nadzieję, że spodobało Ci się moje nagranie. Dzięki, cześć!